Mariusz Wiśniewski, Poznaniak od urodzenia, lat 35, przewodniczący Komisji Rewitalizacji Rady Miasta Poznania, miłośnik naszego miasta, właściwie od czasów dzieciństwa, bo i wtedy już zdarzały się działania i prace związane właśnie z naszym miastem, a dzisiaj wiadomo Rada Miasta Poznania, więc już działalność taka już bardzo poważna. Plac Mickiewicza to oczywiście miejsce różnych uroczystości, spotkań. Pamiętam jeszcze, kiedy ojciec mnie zabrał na pierwszą taką manifestację Solidarności jeszcze jako za dzieciaka, więc to był rok 89, solidarnościowa manifestacja 1 maja akurat, ale solidarnościowe 1 maja, więc pamiętam te tłumy ludzi skandujące właśnie Solidarność, Solidarność właśnie w tym miejscu. Ale też oczywiście Plac Mickiewicza, który wiąże mi się też, kojarzy mi się też z tymi wszystkimi imprezami takimi bardziej przyjaznymi, jak Juwenalia w tym roku chociażby, czy na przykład Absolutorium moje, fotografia rodzinna i z przyjaciółmi też pod pomnikiem Adama Mickiewicza. Na pewno to miejsce jest na pewno miejscem, które kojarzy się pozytywnie, jest na pewno takim fragmentem Świętego Marcina, który mimo wszystko, przynajmniej od czasu do czasu, ale jednak żyje. Centrum Kultury Zamek, które z kolei wspominam też miło z czasów też dzieciństwa, bo często tutaj z rodzicami przychodziłem na różne tam imprezy takie dla dzieciaków organizowane przez kino pałacowe chyba w ten czas, różne jakieś takie właśnie imprezy, które z punktu widzenia dziecka mile się wspomina. Duże wrażenie na mnie swego czasu robiło też, jak byłem mały, ta tutaj taka promocja Filharmonii Poznańskiej, Słowiki. Jak się było dzieckiem, te słowiki migające, to zawsze było coś, co przykuwało uwagę człowieka. Tu akurat mamy też do czynienia z pozytywnym przykładem też inwestycji uczelnianej w Śródmieściu, w centrum naszego miasta. Mam tu na myśli właśnie inwestycję Uniwersytetu Ekonomicznego i to cieszę się, że właśnie ten kampus, powiedzmy taki akademicki, w tym miejscu też się troszkę rozwija. Święty Marcin na pewno, kiedy jeszcze tak generalnie mówimy o tej ulicy, to na pewno wracając do czasów dzieciństwa, to oczywiście na pewno ulica, która tętniła życiem przez pryzmat taki handlowy. Na pewno wtedy właściwie były tutaj zlokalizowane wszystkie główne sklepy, ważne z punktu widzenia dziecka, <laughs> czyli zabawki, sklep harcerza, gdzie można było kupić makiety kolejek, różne modele samolotów. Rzecz jasna również dzisiaj, gdzie mamy restaurację Sfinksa, Dom Dziecka, gdzie również można było kupić jakieś tam ubrania dla dzieciaków, właśnie zabawki, więc to na pewno zawsze takie były chwile, które dla dzieciaka były bardzo ważne. Co tutaj na pewno warto powiedzieć, kiedy zbliżamy się do gmachu Collegium Historicum. Bardzo żałuję, że tutaj uniwersytet akurat niestety się z tego gmachu wyprowadza.
Chociaż wolałbym i mam nadzieję, i może to się jeszcze uda, żeby jednak pewne funkcje publiczne w tym gmachu pozostały. Mam tu na myśli jakieś kulturalne, czy też jakieś społeczne. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest gmach, który wiadomo przez kilkadziesiąt lat był gmachem siedzibą partii komunistycznej, PZPR-u, ale to też warto podkreślić, dzięki studentom z NZS-u w roku 1990 ten gmach przyszedł na rzecz naszej uczelni i warto też to uszanować. To jest takie w ogóle miejsce, bym powiedział, kultowe, kiedyś z punktu widzenia handlu, dzisiaj przez skomplikowaną strukturę własności, budynki całkowicie prywatne, zarządzane przez różne podmioty, ten handel w ogóle wymarł, więc to jest, myślę, że też takie miejsce, które może być w takim spiritus movens też takiego ożywienia handlu, jeśli obecni właściciele poszczególnych domów Alfy wreszcie dojdą do porozumienia i wspólnie zaczną zarządzać tym budynkiem, począwszy w ogóle od jego odnowienia przynajmniej, a potem kończąc na prowadzeniu funkcji handlowych. Przypomniałem sobie też sytuację, kiedy w czasach chyba licealnych, nawet tutaj już byłem po raz pierwszy w bibliotece, jako kibic piłkarski zbierałem różne wycinki ze sportowych gazet i wtedy, żeby na przykład znaleźć jakieś archiwalne artykuły, trzeba było przyjść do biblioteki i przez takie specjalne urządzenia tam optyczne robić powiększenia artykułów prasowych, które oczywiście były gdzieś tam naświetlone i sfotografowane. To tak na marginesie. Natomiast dzisiaj ta ulica nie sprzyja w ogóle temu, żeby tutaj przychodzić. Odcinek, wiadomo, ten środkowy Świętego Marcina jest podzielony płotem, nie ma tego przejścia dla pieszych pomiędzy ulicą Garncarską a Kantaka, brakuje przystanku tramwajowego przed skrzyżowaniem Świętego Marcina z Ratajczaka, który kiedyś był. I to były takie miejsca i też powody, które powodowały, że ludzie mogli na ten Święty Marcin przyjeżdżać, przychodzić swobodnie, bez jakichkolwiek problemów. Więc te propozycje, które dzisiaj się rodzą, wydaje mi się, że są korzystne z punktu widzenia zmian, szersze chodniki, zachowanie też przejezdności ulicy, bo to jest moim zdaniem też ważne, również pozostawienie równoległych miejsc parkingowych, bo to też ma jakąś też korzyść, ale myślę, że te zmiany są ciekawe, przede wszystkim likwidują pewne bariery, które też dla ludzi są istotne. No też mówi się o budowie tramwaju w Ratajczaka, więc tutaj też warto o tym wspomnieć, że niezależnie od tutaj zmian na długości całej ulicy Świętego Marcina, zwłaszcza tego odcinka od właśnie Ronda Kaponiera właśnie do Ratajczaka, no na pewno tramwaj w Ratajczaka też będzie czymś, co może też tej okolicy, ale też ulicom, które są obok Ratajczaka, Taczaka, też nadać pewnego impulsu rozwojowego, więc mam nadzieję, że to też się uda w tej właśnie siedmiolatce, używając, że tak powiem, języka z epoki słusznie minionej.
Żeby też pokazać, że jesteśmy skuteczni, to jedną z pierwszych naszych propozycji zaraz na początku roku 2010-2011, tego przełomu, było to, żeby na Świętym Marcinie wreszcie pojawiły się ławki. Przecież to jest ścieżka zdrowia, do tej pory była ścieżka zdrowia zwłaszcza dla osób starszych, które na przykład zamierzały iść od zamku, od kaponiery w kierunku Starego Rynku, bez żadnego miejsca takiego właśnie, żeby na chwilę chociażby przysiąść, odpocząć. Zmieniliśmy taką mentalność też trochę spoglądania też niektórych urzędników, którzy do tej pory myśleli, że ławki i tego typu elementy to są tylko miejsca, to są elementy, które mogą stawać tylko w parkach. Nie było takiego myślenia, że to są te rzeczy, które też zachęcają ludzi do wychodzenia na ulicę. Jesteś socjologiem, więc tutaj lepiej to wyjaśnisz ode mnie, wchodzenia w interakcje społeczne, przebywania w przestrzeni publicznej i to są takie małe rzeczy, które też cieszą. Oczywiście to jest mała rzecz, ale suma takich małych rzeczy też powoduje jakieś głębsze, głębsze, głębsze zmiany. Taką pozytywną, ciekawą rzeczą w przypadku Świętego Marcina jest system nie tylko podwórzy, ale również takich dwóch pasaży, które tutaj też się znajdują, które zresztą podupadają gospodarczo z powodu właśnie braku klientów, z powodu braku pieszych. I to jest też duży potencjał, który można wykorzystać to też do różnych inicjatyw przestrzennych, gospodarczych i tak dalej. Jesteśmy w takim momencie, kiedy jest przygotowane nowe studium i właśnie zwróciliśmy uwagę na to, że część urzędników, która to przygotowuje, zaczęła również proponować do nowego studium kolejne miejsca pod nowe galerie wielkopowierzchniowe. Będziemy na pewno temu przeciwni, bo w Poznaniu jest przesyt tymi galeriami, więc to będzie taki pierwsza już, myślę, taka reakcja. Natomiast kluczem wszystkim jest przyciągnięcie tutaj ludzi, dlatego tutaj zresztą zobaczmy na ten odcinek Świętego Marcina, to co kiedyś też w rozmowie z radnym Łukaszem Mikułą sobie tak analizowaliśmy, że to jest taki odcinek Świętego Marcina, który chyba z tych wszystkich jeszcze jako tako żyje. Ponieważ przypuszczam, na co ma tutaj na to wpływ. Pewnie gmach Biblioteki Uniwersyteckiej, pewnie gdzieś lokalizacja ulicy Ratajczaka, tego przejścia tutaj, bliskość powiedzmy przystanku tramwajowego przy Alejach Marcinkowskiego. Jakie jest jeszcze oddziaływanie galerii MM, to mi ciężko powiedzieć, bo abstrahując od jej wyglądu wizualnego, to niemniej uważam, że dobrze się stało, że ten teren został jakąś funkcją taką akurat średniej wielkości domu towarowego zagospodarowany, aczkolwiek mówię, mam zastrzeżenia do funkcji wizualnej.
Ty pamiętasz, jak one jeszcze się paliły?
Pamiętam właśnie, jeszcze pamiętam i niedawno zwrócił się do mnie nawet z prośbą taki właśnie miłośnik i poprosiłem tutaj ZKZL, żeby pomógł przynajmniej znaleźć jakieś miejsce, gdzie można przynajmniej zdeponować ocalałe przez niego właśnie neony, które kiedyś w latach 70. Charakteryzowały Poznań, nawet w tamtych latach PRL-u były taką namiastką nawet, że tak powiem, <laughs> miast zachodniej Europy w tym zakresie.
To jest teren, który oczywiście był przed wojną zurbanizowany i szczerze powiedziawszy uważam, że akurat tak jak jestem generalnie zwolennikiem przywracania, znaczy miejscom, które kiedyś były zurbanizowane, uważam, że warto dać ponowną szansę urbanizacji. Oczywiście też indywidualnie podchodząc do pewnych przypadków, to niemniej myślę, że tą przestrzeń częściowo warto byłoby jednak wykorzystać na jakiś skwer, ale mówię, problem własnościowy jest potężny. Wiem, że właściciel prywatny tej działki niestety nie jest specjalnie zainteresowany ani porozumieniem się z miastem, co też jest bardzo ważne, ani też jakąkolwiek w tej chwili inwestycją, która by też zmieniła przestrzeń tego miejsca. Natomiast irytuje mnie ta tandeta tutaj, jeśli chodzi o tego typu właśnie handel. Marzy mi się, to jest oczywiście pewnie taka dyskusja i pewne działania też jakieś tam przyszłościowe, ale żeby jednak tutaj też powrócił pomnik Adama Mickiewicza, ten pierwszy pomnik, który tutaj stanął, pierwszy na ziemiach Polski w XIX wieku, pod zaborami zresztą, który w tej chwili, którego replika znajduje się na dziedzińcu Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Generalnie w ogóle mamy w mieście, to też ostatnio taka inicjatywa Komisji Rewitalizacji, którą podjęliśmy, wiele ciekawych różnych zaułków, śladów dawnej historii naszego miasta, jakieś stare tory tramwajowe, stare szyldy sklepowe, które można gdzieś tam znaleźć. I warto je też nie tylko skatalogować, ale również w umiejętny sposób też promować poprzez różne narzędzia. Czy takie dodatkowe smaczki z historii naszego miasta obok popularnych zabytków typu ratusz, katedra. Wydaje mi się, że akurat ten teren mimo wszystko powinien być ponownie, może nie w całości, ale jednak ponownie zurbanizowany. I zarówno na funkcje mieszkaniowe, ale też handlowo-usługowe i właśnie połączony z tym ciągiem, z ulicą Wysoką, dalej w kierunku pasażu Apollo, żeby wytworzyć taką właśnie ciekawą przestrzeń, nie tylko oczywiście też handlową, ale też jakąś kulturalną. To jest teren, który, przypomnę, no, przed wojną był całkowicie zabudowany. Ten plac Zwycięzców Ludów wygląda zupełnie inaczej niż dzisiaj. Właściwie od lat kilkudziesięciu to widzimy, od czasów zakończenia wojny. Natomiast wydaje mi się, że po rozwiązaniu problemów tutaj takich prawnych, w tym miejscu moim zdaniem ta zabudowa kwartałowa powinna być częściowo przywrócona. Stety czy niestety, mamy do czynienia z procesami i to są działania też wieloletnie i rzeczywiście jak ktoś myśli, że coś się uda zrobić w ciągu jednego roku, no to też głęboko się myli i nie o to zresztą też chodzi, ale jeżeli też będziemy mobilizować się dla takich działań, poprzez tego typu nawet rzeczy, o których tutaj mówimy, to na pewno jestem optymistą.